Słuchajcie, kolejny dzień w lesie. Kolejny jeden dzień przerwy, jeśli chodzi o ten las. I uwaga, godzina 15, zbliża się 30. Przychodzę na swoją ścieżkę, w której wycięłem tych podgrzybków multum. No i co dalej się dzieje? Patrzcie. Następny. Patrzcie na to. Następny. One po prostu się tutaj rodzą wszędzie. Jest niesamowite zatrzęsienie tutaj na tej ścieżce. Ja już tutaj z tej ścieżki przyniosłem dwa wiadra. Patrz. I to jest najlepsze. Gadamy, gadamy i co się dzieje? I następny gość. Następny gość jest. I tak mogę... O, i popatrz, i następny. I to jest tylko rozmowa, nie?